Siema, siemaneczko widzowie, w tym odcinku zaczniemy nową serię na moim kanale, która będzie tam czasami wlatywać z FC Mobile, widzowie. Zacznijmy sobie taką serię, tutaj będziemy rozwijali swój skład, ja wam zaraz go pokażę, tutaj mamy jakieś różne oferty, nie wiem, co to jest, no i zobaczcie. Ja gram w tą grę dopiero drugi dzień, a mam już taki skład, wiem, że to jest trochę dziwne, <laughs> ale no po prostu odkryłem takie coś i teraz takie coś sobie zrobiłem. Zmieniłem sobie tutaj formację początkową, o Jezus Maria, jakieś rzeczy, jakichś piłkarzy, formację, ten. No i widzowie, my zaczynamy zaraz pierwszy meczyk. Co jakiś czas będziemy sobie zmieniali ten skład i w ogóle będziemy sobie jakieś formacje zmieniali, żeby tak nudno nie było, nie? Albo na przykład jak będziemy mieli mega dobrego piłkarza, który będzie miał taką pozycję, której nie ma w naszej formacji, to będzie trzeba zmienić. A więc my w takim razie zaczynamy pierwszy meczyk. Dobra widzowie, mi znalazł jakiegoś gracza, a ja powiem wam, żebyście zostawili suba i lajka, bo to naprawdę bardzo ważne dla mnie, więc zaczynamy. On jest ode mnie, no, lepszy, zobaczcie na jego statystyki, na moje. Trochę duża różnica tak naprawdę, ale dobra, zaczynamy. Mam nadzieję, że... O Boże, co to jest za... Co to są za karty w ogóle? Takie dobre, że no to mój skład, Boże. Nie wierzę w to naprawdę. Czemu ja muszę mieć taki słaby ten skład trochę? Dobra. W takim razie zaczynamy meczyk, dobra. On zaczyna w takim razie, więc boom, uff, i boom. Nie no, ja nie umiem odbierać piłki. To jest naprawdę mega moja duża wada. On się tutaj kiwa. Zaraz stawię na YouTube'a, jak mnie okiwał i zrobił Ankara Messi tym Rafinią, czy kim, kto to był tam. Dobra. Boom, dobra. Idziemy z kontrą. Więc dobra. Jego piłkarze są na pewno ode mnie o wiele szybsi. Już to widzę, już to widzę. Teraz tam podam i... Nie! On tu wybronił, kurde, on ma jakiegoś dobrego bramkarza pewnie. No w sumie ja też mam dobrego. Ja mam lepszego bramkarza niż cały team tak naprawdę, więc powinien dużo bronić. Przełącz się, dobra, zablokowany strzał. Zablokowany na szczęście. Idziemy z kolejną kontrą. Boom, tutaj podajemy. Biegniemy skrzydłem. Skrzydłem Tadić biegnie. Podanie do Bellinghama. Bellingham umie takie strzały dać. I boom, on umie. Mhm. No, umie. A nie, dobra, rożny jest. Myślałem, że on nie trafił w bramkę. I... Kurde, z główki moi piłkarze też nie są zbyt dobrzy. Okej, odebranie piłki. I teraz Mbappe. Nie. Mbappe, ty musisz to naprawdę wszystko zwalić. Rozumiem, że w tym Realu ci nie idzie, no ale sam na sam nawet. No naprawdę, zlitujcie się nade mną, ludzie. Co on ma za bramkarza? Powiedz, że to jest tylko jakiś... Powiedz, że tylko on miał farta i że to nie jest z tego przez bramkarza. No w sumie jest przez bramkarza i... Nie, nad bramką. Kto to strzelał? Nie, no nie. Czemu? Blisko było, blisko. 30 minuta jest 0-0. To już czuję, że tutaj może być ciężko, ale za to ja mam ostatnio same strzały, więc Mbappe, on umie strzelać.
Serio? Czemu zawsze jak nagrywam, to musi coś się złego dziać? Zawsze tak ładnie strzelałem z daleka, a teraz jak próbuję strzelić z daleka, to coś nie idzie. Dobra. To jest chyba jakiś nieogar trochę, bo jakiś taki... Jakoś tą piłkę za często mam tutaj, coś mi tak dziwnie. Czemu w środek? No, super. On tak dośrodkowo, on tak wybija tym bramkarzem trochę dziadowsko, nie? Więc dlatego ja mam ciągle piłkę. Dobra. Aj, biegnę, ja to się utrzymuję przy piłce, dobra? O nie, co ja kliknąłem? Przepraszam. Dla koniec pierwszej połowy. Chłopiec jakiś Mohamed. Dobra. Uff, więc zaczynamy drugą połowę. Mam nadzieję, że teraz ktoś nas to strzeli, albo ja coś strzelę, bo ja w sumie chcę strzelać. Nie, nie, nie. Faul, faul. Dobra, na szczęście do nas ten faul. Dawaj, Bellingham tutaj robi faula. O, idzie tutaj by podać. Co się stało? A, dobra. Podajmy do tego, co jest blisko, żeby tam nie wybijać. Tylko teraz cała jego obrona jest tutaj, więc wątpię, żeby to się... Ole kiwka, ale nieudana kiwka. Teraz idą z kontrą, więc Rafinha. No, faul. Tutaj akurat się przyznaję, że to był faul, ale nie powinien... A nie, to on mnie sfaulował. Co jest nie tak z tą grą? Nie wiem. O kurde, ale się wykiwałem. Podbieraj tą piłkę. Aj, aj, aj. Ale zacięty mecz. Ja ciągle oddaję strzały, ale oni ciągle albo bronią, albo mi odbierają piłkę. Naprawdę nieźle. Ja miałem tak dużo okazji, więc jak teraz on mi strzeli, to znaczy, że ja jestem jakiś słaby, bo... Dobra, kogo jest... Nasza, dobra, na szczęście nasza. Grajmy defensywnie, to znaczy... Nie chciałem tak podawać, ale dobra, i tak mamy piłkę, więc... Nic na szczęście się złego na razie nie dzieje. Rodriguez, Palmer. Dobra, Rodriguez, Rodriguez, Rodriguez. Oj, to było złe podanie chyba. Albo dobra, dobra, nie. Bellingham, ja cię lubię. Musisz. Nie. Czemu ty musisz zawsze coś zwalić, człowieku? Ja mam jakiś dziwny stres. Aj. No dobra, odbieraj mu tą piłkę. Zrobię jakąś zmianę. Madison wchodzi za Branta, okej. O nie, co ja zrobiłem? Co ja robię? Co ja robię? Ludzie, co ja robię? Nie, nie, nie. Nie możesz tym Owenem. Nie znam gościa chyba. Wiem, że pewnie wszyscy go znają, ale ja nie. Dobra, ultra podanie. Aj. Szkoda, że to nie doszło. Nie, nie. Dobra, odbieraj. Do bramkarza, nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Uff, gdyby on podał do tego złego, to by już... No, coś czuję, żeby no, już trochę słabo by było. Dobra, biegniemy, biegniemy. Dogania nas, dogania nas. To mamy piłkę, Palmer. Palmer! O, teraz wypuszczenie. Mbappe. Mbappe, nie zwal tego, błagam cię.
No nie, z kogo on ma na bramce? Powiedzcie mi, widzowie, kogo on ma na bramce. Sprawdźcie, przewincie i sprawdźcie, kogo on ma na bramce, bo ja chyba nie patrzyłem na tą bramkę, co on robi za emotkę jakąś tutaj. Też mu zaraz jakąś emotkę, no koniec meczu, 0-0, no. Trochę nudny ten mecz był akurat, no ale no okej, no. Dobrze, że przynajmniej nie przegraliśmy. Jestem teraz na jakiejś strefie eventowej. Tutaj mamy jakiegoś piłkarza. Chwila. Czy ja mogę teraz to odebrać? A i tutaj muszę jakieś rzeczy robić. O Boże, co tu się dzieje? Tutaj naprawdę są dobre. To jest za darmo? Co? Ja nie gadajcie, że ja mam za darmo takiego piłkarza, no. Ej, to już kosztuje, ale ja mam tego tak dużo, że ja to wszystko mogę kupić. Więc kupujemy, okej. Ile to kosztuje? 10? Kupuję i co się dzieje? I nie mam, no więc nie wiem, o co tu chodzi. Możecie mi też napisać w komentarzu jakieś porady, jak zdobywać szybciej tych lepszych piłkarzy, bo ja ogólnie za bardzo nie ogarniam, więc napiszcie mi w komentarzu kilka porad, a my widzimy się w kolejnym meczyku. A więc widzowie, gram znowu teraz jakąś FC Barceloną, która jest też o 100 razy lepsza ode mnie, ale zawsze albo wygrywam z nimi, albo remisuję, więc mam nadzieję, że to nie są boty, tylko gracze. Raczej gracze, bo to już jest duży poziom. Tutaj mój skład, no trochę dziadowski, wiem. O kurde, dobra, on ma wszystkich na levelze 100. Jak przegram, to nie mam co się wstydzić tak naprawdę, ale dobra, spróbujmy przynajmniej zremisować. O Boże, on już tutaj pressing robi. Duży pressing. O, widać chyba, że ma Ronaldinho. Albo ja jestem silny. Nie, dobra, ma chyba Ronaldinho. Okej, tutaj kiwanko się. Tutaj do tego, jako ma. Aleksander Trenda. I bum, strzał Mbappé. No ten Mbappé to nigdy nic nie trafi. Chyba trzeba go zmienić na kogoś innego. Mam chyba milion takich napastników, co mają taki level, więc co jakiś czas zmieniam, bo w sumie to nie ma żadnego znaczenia to zmienianie. Dobra. Bellingham teraz pressing rób. Bellingham, pressing, pressing na FC Barcelonę. Kogo tu ma jakiś Ocean? Nie znam widzów składu Barcelony, bo wolę Real. Dobra, o kurde, pressing od tyłu, tylko żeby ślizgiem nie wjechał. W sumie jak wjedzie, to będzie dla mnie fajnie, bo no, ach, czemu ja się cofnąłem? Nie. Nie no. Ronaldinho, mówiłem, że ma Ronaldinho. Dobra, aj, aj, aj. Niech ten faul, czemu była widać korzyść? Oj, coś czuję, że... Dobra, łapie ten jak on ma. Nie, co się dzieje? Spalony? Chyba spalony, tak? Tak, i tak był spalony, więc... No to duży ten spalony, więc... I tak by nie było gola i dobrze w sumie, bo nie chciałbym, żeby był gol. Dobra, gdzie by tu podać? Ja podaję tak na blisko, bo nie chcę tutaj w ogóle tutaj gdzieś daleko wybijać, bo jeszcze piłkę odbierze.
Pressing, pressing robi. Dobra. Na skrzydło, na skrzydło, na skrzydło. Pyk. Pyk, dobra. Bellingham, nie, to jest Rodriguez. Dobra, Rodriguez, nie znam cię, ale strzel. On... Nie no, czemu ja dzisiaj nie mogę żadnego strzału ten? Czemu ja stąd strzelam? Mi się guziki mylą. Ja dopiero mam tą grę i mi się jeszcze guziki mylą. Naprawdę, przepraszam widzowie. Ja chciałem dośrodkować, ale ja nie wiem, którym się dośrodkowuje. Naprawdę, wiem, wstyd. Ale naprawdę, nie wiem, którym się dośrodkowuje. Dobra, proszę. Okej, odebranie ładne. No i stracenie będzie zaraz pewnie, dobra. Tutaj biegnie ktoś, nie wiem kto to, dobra. Podanie do Rodrigueza, Palmer jest Sigmą, dobra. Mbappé strzelił w końcu jednego gola, jest! Kylian Mbappé, w końcu jakiś gol wpadł. Kylian Mbappé, numer 10. Wszyscy mu tutaj klaszczą, pięknie, widzowie, pięknie, naprawdę. Dobrze, że nie było spalonego, zobaczmy jak tutaj wpadło. Widzowie, będzie dużo odcinków. O, tutaj za pola karnego nawet było. Jakieś challenge też będą z tej gry. Też będę grał z jakimiś tam, jakimś Dziubano na przykład, czy jeszcze z kimś, więc naprawdę polecam subskrybować. A więc Barcelona wznawia grę, okej. Mam nadzieję, że się nie wkurzył. Dobra, oddał mi piłkę za darmo, więc to jest dobry znak. <laughs> Dla nas w sumie, dla niego nie, bo się jeszcze wkurzy. Dobra, uff. Ajajaj, dobra, mam piłkę? Nie mam piłki, wyślę mu jakąś emotkę. Nie wiem, GG na przykład. Żeby się tak bardzo nie wkurzył, że przegrywa z takim bambikiem. Dobra, w takim razie druga połowa, zaczynamy z FC Barceloną, BVB kontra FC Barcelona. Ostatnio był taki mecz, no i pewnie wiecie, jaki był wynik. Chyba 3-2 dla Barcelony, ale dobra, tutaj jest inaczej, tutaj jest widzowie inaczej. I boom, dobra, do Rodrigueza. Rodriguez nie strać piłki, Mbappé, Kylian, on już dzisiaj strzelił jednego gola, czy drugiego strzeli, wątpię. Ja teraz chyba będę grał defensywnie. Okej. Ronaldinho jest bardzo groźny. Wybijaj to. Czemu? Co ja zrobiłem? Jezu, już raz taką bramkę straciłem. Dosłownie najgorszy sposób. Jeszcze może podam do złego. No super, naprawdę. Palmer tutaj chyba, tak, Palmer, dobra. Do Aleksandera. Nie, to jest Rodriguez, mylą mi się. Okej, boom. Do tego, jak nie wiem kto to Palmer. Do kogoś. Bellingham, on umie strzelać. Nie umie jednak. Umie, umie, nie umie, umie. Jeszcze pressing. Ach, pressing w obronie się zawsze opłaca. No. Dobra. Tutaj Osimhen, Ronaldinho już bardzo groźnie. O nie, Brazylia, Brazylia, nie lubię Brazylii. Kurde, mają out. Aj, pomyliło mi się coś tutaj. Dobra. O, dzięki za piłkę tak w ogóle, ziomek.
No, dzięki za piłkę. Tylko teraz nie strać tej piłki, no. No właśnie. No właśnie, ale dobra, odzyskałem już od razu, więc teraz tu... O Boże, jaki pressing on robi duży, aż nie mogę mieć chwili jednym piłkarzem. Dobra, mam auta, więc jest dobrze. Tam chłop wychodzi, ale już go tam blokują powoli, więc... Internet, proszę, nie. Nie teraz, naprawdę. Nie teraz, zawsze tylko nie teraz, jak akurat nagrywam. Oj, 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 dobra, już mam piłkę. Mbappe, Mbappe, Makembe. Oj, broni, kto to jest? Pewnie też jakiś dobry bramkarz, dobra. Boom. I... Jest! Kto to jest? Nesta. Nesta? Aha, ten obrońca! Z numerem 13. <laughs> Jezu, z główki mój drugi gol. Drugi gol, widzowie. Z główki, w sensie, dobra. I w tym meczu też. No i dobrze, dobrze tej Barcelonie. <laughs> Dobrze, dobrze mi idzie, widzowie, naprawdę. Teraz to mogę tak naprawdę grać defensywnie, mam nadzieję. No 5 minut do końca, to wyślę mu jeszcze jakąś emotkę, że GG. <laughs> Drugi raz, żeby... No, on już się poddał chyba. Tak mi się wydaje. On już tego meczu i tak nie wygra. Więc ja tam mogę jedyne co zrobić, to jeszcze mu strzelić jednego gola, jak mi się uda. Wątpię, ale dobra, spróbujmy. On już mi tutaj daje strzelić pewnie. On mi serio daje strzelić? Nie, dobra. Nie daje mi strzelić, co on robi. Halo, przepraszam. Wybił jak taki trochę... No. I wygrywamy 2-0. Ej, to jest ten sam gościu? Ty. Ej, to jest ten sam gościu, chyba. Ta, to jest ten Negozi. Ty, to jest ten sam gościu, czy mi się wydaje? Nie. Ta. Nie, to jest ten sam gościu, czy ja jestem... Nie, nie wiem, widzowie, pewnie już mam jakieś... Mam już przegrzane w głowie. Zobaczmy sobie te wszystkie teraz brameczki na koniec. Zobaczmy. Tutaj kogo? Tutaj Mbappe chyba, ta Mbappe. I boom, tutaj walną. No i chyba nie do obrony, tak mi się wydaje, albo do obrony, ale było trudno, więc naprawdę bardzo tutaj ładnie Kylian Mbappe strzelił. Zobaczcie sobie jeszcze jedną powtórkę. O, tutaj dobra perspektywa. Uuu, no ładnie. A więc widzowie, to w tym odcinku na tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Piszcie też w komentarzach, czy chcecie więcej tutaj. Piszcie jakieś porady, jak mieć lepszych piłkarzy szybciej, czy coś takiego. Więc ja się z Wami żegnam. Pa, pa. Do następnego. Widzimy się niedługo.